Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku i ostatnim z tej serii Farmingu Simulator dwa tysiące dziewiętnaście. Z tej strony sZaRki. Na nowym mikrofonie mam nadzieję, że jakość moich e, podprodukcji, nie wiem jak to nazwać w ogóle, moich filmów e, troszeczkę wzrośnie i będzie fajniej łapkowana. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja, która wy-, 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 wyświetla się po lewej stronie, nie mogę się e, wymówić nic, bo troszeczkę byłem zdenerwowany. Przejdźmy do farminga. Takie szybkie podsumowanie. Myślę, że około dziesięciu minut będzie trwał ten odcinek. Eee, mamy... Ojeja. Aż tyle świnek było? No nie wiedziałem, że u nas tyle świnek było. No, kolega troszeczkę rozkręcił biznes, jeżeli chodzi o świnki. Tutaj macie wszystkie farmy, które były na, e, na tym serwerze dedykowanym na Woli, na Woli Zabierzowskiej. Rolnicy z zawodu, gospodarka, administracja. Rolnicy z zawodu ostatnio mieli sporo pieniążków, teraz troszeczkę im zeszło pieniążki. Jak widzicie, tak wyglądają. Pokażę wam jeszcze je od środka. E, dziękuję każdemu graczowi, graczu, każdemu graczu czy każdemu graczowi, jak to się może, będzie odmieniać? W każdym razie każdemu człowiekowi, który grał na serwerze, bo e, gdyby nie gracze z serwera, to tutaj by się nic nie działo. Więc na Discordzie bardzo serdecznie wam wszystkim dziękuję. E, oczywiście w maju wystartuje kolejna edycja, już nad nią pracujemy. Wczoraj były pierwsze takie ustalenia, jak to ma wyglądać. No i chyba zostanie jednak Wola Zabierzowska jako w następnym sezonie, chociaż jeszcze nic nie jest tak na sto procent ustalone, tam jakaś paczka modów jest przygotowy-, przygotowywana, więc yy, zobaczymy. Mamy mniej więcej koło tygodnia, nawet nie, bo myślę, że może pierwszego maja już wystartuje nowy sezon. Eee, więc tak myślę właśnie, tak jak widzicie, tak się, tak, tak, tak to wygląda, więc tak myślę, że ta mapa jest taka optymalna. Będą troszeczkę inne zasady, ale to już będzie w następnym odcinku, jak wyglądają zasady, jak wygląda, e, odgrywanie R P i inne takie tego typu rzeczy. Mm. No co? Co, wchodzimy do każdego po kolei i patrzymy, jak tam u niego było. Więc wchodzimy tutaj, zobaczcie, tu cały czas pieniądze uciekają. Ciekawe, co zos-, zostało zostawione, włączone. Combine jeden. On chyba cały czas jest na pracowniku.
On cały czas chodzi, nie wiem czemu. Nie mogę go wyłączyć. Dobra, nieważne, idziemy dalej. Więc tak, mamy tutaj kolejnego. Ten też chyba tutaj stoi już z pracownikiem. Nie. Przełączam się przez pasażera. Tutaj stoi. Ciągnie pieniądze. Kolejny kombajn. Tutaj jest ich taka druga gospodarka jak gdyby. Znaczy pierwsza, bo znaczy główna, bo tam była pierwsza gdzieś, nie pamiętam dokładnie nawet gdzie to było, gdzieś tam jest taki kawałek e, ziemi. Tu jest ich jak gdyby e, druga gospodarka, która po prostu jest ich główną gospodarką w tym momencie. Jak widzicie, mają duży plac. No fajnie się ten serwer w ogóle zaczął rozwijać, no nie wiem ile to trwało, miesiąc ponad? Ponad miesiąc. Moje widzieliście zawsze, bo to zawsze na odcinku. Małe T. Małe T. Więc wejdźmy sobie do nich. O. Tutaj praktycznie od jakiegoś czasu się nic nie dzieje, nie? Chłopaki, z tego co się dowiedziałem, to się znudzili. Eee, szkoda. Generalnie miała być taka zasada, że tydzień jak się nie gra, to się usuwa tą farmę. No ale wiecie, nie było więcej chętnych. Jakby było dużo więcej chętnych, prawdopodobnie usunąłbym ich farmę i po prostu następni mogliby grać. Więc tak to wygląda. Tutaj się nic nie zmieniło. Mają Mercedesa z tyłu z drabiną. Wow. Tą drabinę oni postawili, czy ją się da wziąć do ręki? Patrzcie. Wow. Fajny taki y, smaczek, to też można wziąć. Wow. To smaczek taki, nie? Dobra, idziemy dalej do następnego. Nie będę patrzył w ogóle kredytów. Jak widzicie, kredyt na zero. Więc... A zobaczmy jeszcze u nich, czy kredyt na zero. Kredyt na zero. Dobrze. Zupełnie nowa edycja będzie zupełnie inna. Będzie wiele trudniejsza, żeby zacząć. Więc yy, tutaj kredyt na zero. Idziemy tam do nich. Jakiś, wsiadłem do jakiejś, chyba to jest ciężarówka. Co to jest w ogóle? Pierwszy raz to widzę tej. Takie coś to pierwszy raz widziałem. Nawet nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Więc tutaj mieli garaż, chłopaki. Jakbyście chcieli e, save'a na przykład z tego, z tego sezonu, jest to chyba możliwe, aczkolwiek nie wiem. Ale jest możliwe, że ktoś może otrzymać taki, taki save, sobie zobaczyć, zapisać, pograć sobie na nim. Dobra. No to troszeczkę się tu zmieniło, to oni chyba to jest ta ekipa, która robiła e, Ten parking pod y, tym, pod makro. Szukałem słowa w głowie, jestem taki troszeczkę zmęczony, jestem po nocy, po bardzo ciężkim ogólnie też dniu, więc y, mogę się zacinać i dużo będzie y, ale damy radę, nie? Idźmy dalej. Rolnicy z zawodu. Tutaj mi się bardzo podobała ta ich gra, powiem wam szczerze. On razem chyba ze swoją kobietą, chociaż nie wiem, nie będę tutaj nikogo osądzał, razem grali. Zobaczcie tutaj, jak fajnie zrobione, co? Zobaczcie, tu cztery kombajny chyba wchodzą, tak? Fajnie to pomyślane, zobaczcie, takie zakryte, fajne. Tutaj jest kolejny kombajn, chyba on tutaj wchodzi, czekajcie. Jest opróżniony, wyłączymy rurę. Tak może być, że, że on tutaj po prostu one wchodziły tutaj wszystkie, czekajcie, bo zahaczę. Mówię, w następnej edycji będzie dużo, dużo, dużo tru- trudniej. Wiem, że potraficie grać farminga, więc yy, dużo wam to nie zmieni. Po prostu dłużej będzie trwało rozwinięcie farmy do tego poziomu. Co yy, to jak gdyby urozmaici rozgrywkę, tak? Fajne maszynki. Tutaj oni też nie oszczędzali na maszynach. Zobaczcie, <laughs> ile siewników, nie? Raz, dwa, trzy siewniki takie. Tam są dwa do wapna. Zobaczcie, jak ładnie ustawione te maszyny. Pod linijkę. Tutaj mamy obornik. A skąd oni brali obornik? Chyba krowy były, tak? Tutaj jest duży ten. Dwa do przechowywania siana. Wow! Wow. Ja myślałem, że ja mam duże farm, dużą farmę, ale tutaj widzę, że też jest, zobaczcie, pięćdziesiąt, sto świń. Eee, no, powiem wam, tutaj był e, duży rywal, jeżeli chodzi o mnie. Mam nadzieję, że wam to nie laguje. W tym momencie mam około trzydziestu F P S-ów. W ciągniku będę miał około czterdziestu, zobaczcie. Nie wiem, czym to jest zrobione, zobaczcie. W tym momencie mam też dwadzieścia pięć, trzydzieści. Fajny kolor w ogóle tego Fendta jest. Czekajcie, ja muszę mu sobie zrobić screena. Niego sobie zrobię. Może bym go odpalił, to będzie... Obrysówki będą się świecić. Tutaj mi ten wózek przeszkadza. Albo się przesuń, albo coś. Tak, tak żeby było widać napis Fendt. O. Tu bym jeszcze skręcił koła.
Nie, muszę tu wyjechać. Trochę inaczej to ustawić. Też spore maszyny. Ja oczywiście zapraszam wszystkich graczy do nowego sezonu, który będzie już niedługo, naprawdę. Myślę, że już od pierwszego maja wystartujemy z nowym sezonem. Hmm. Ładny kolor tego Fendta jest w ogóle, podoba mi się ten kolor. Jak naciągnik trochę spory, spoko. Będziecie w ogóle zaskoczeni nową edycją. Eee, będzie kupę, kupę się zmieni. Kupę, kupę, kupę się zmieni. Co my jeszcze tutaj mamy? Gospodarstwo, co ja będę wam pokazywał? No to to jest administracyjne. Oni mają chyba współpracę w ogóle z każdym. No nie wiem, nawet gdzie skacze, czekajcie, dziewiątka. Nawet ze mną, więc. No to jest administracyjne konto po prostu. Tam przy następnej edycji będzie dużo więcej pieniędzy na tym koncie. No czemu nie mogę wyjść? Halo, wypuść mnie. Czekajcie, wejdę sobie tutaj, może mnie wyrzuci z tego. Nie chcę mnie wyrzucić z tego. Dobra, udało się, czekajcie. Chyba że oni nie mają żadnego... Oni po prostu nie mają żadnego ciągnika. Nie mogę tam się tepnąć. Pieniądze są, może podjedziemy tam. To i tak już tutaj e, nie będzie dużej zmiany. Wiecie, że jeszcze tym B M W nie jeździłem. Nie chciałbym teraz zepsuć nagrania. Ciekawe, czy to działa. Boję się, że nie działa, no ale zobaczymy. Kajon jest tutaj. Jak ja wyglądam tej? Zobaczcie te paluchy. To jest potwór. sto sześćdziesiąt na godzinę, no to, to szybciutko dojedziemy do nich tam.
Prawie jak tepanie się. dziewięćdziesiąt na godzinę, sto. Lagi są jak nie wiem co. sto sześćdziesiąt na godzinę, zobaczcie jak to leci. Co to jest za gospodarka? To jest fioletowy tu po lewo. Spojrzałem tylko na zegarek, ile czasu zostało. Co on tak sam, sam skręcił w lewo, nie wiem czemu. To jest gdzieś tutaj. Tak jak tam był budynek. Krzywo to wszystko tutaj jest. To będzie gdzieś tutaj. Zobaczcie w ogóle jak to zostawiać las. Zobacz, <laughs> to tak zabawnie wygląda. O, i tu chyba wszystko zostało usunięte. Oj. Chyba tak. Czekajcie. No, on sobie tutaj kupił ten las. Fajnie ten motor, ale zobaczcie jak ja wyglądam na tym motorze. Normalnie wow. Jak jakiś potwór. No. Więc ja zakończę teraz ten odcineczek. Ja myślę, że przez kilka dni pojawią się inne odcinki z C S a, może jakiegoś skina. Eee, możecie również w komentarzu napisać, co byście chcieli zobaczyć. No może nagram z Marco eee, tego E T S a. No zobaczymy, coś, coś na pewno nagramy nowego. W tym momencie się żegnam. Na razie, dzięki, cześć.